Witam wszystkich. A dzisiaj mamy 22 chyba grudnia i chciałem sprawdzić, są w garażu, w takim garażu są matki zapasowe z ulików weselnych i chciałem sprawdzić, a jak już sprawdzę, to chciałem Wam pokazać, czy przeżyły i jak wyglądają. Zaczniemy sobie. No, mają się dobrze. Jedne żyją. Dzisiaj bardzo wieje, te też żyją, bo jest wilgoć. Tu jest, w tym garażu jest jakieś 4 stopnie. Rano wyjeżdżałem samochodem, to jest 4 stopnie. No i one sobie tak tutaj siedzą. Nie mają źle. Ktoś mówi, że nie przeżyją, nie są w stanie, jest połowa zimowli, te też żyją, bo już widzę, wilgoć jest. No na pewno tutaj matka czerwi, dlatego jest tyle wilgoci. Zobaczymy, to już jest trzeci, czwarty ulik. O, są też. Nie przeżyją, no jednak przeżyją. Dobra, zamykamy, żeby nie wyleciały. I tu ostatnia, wiem, że ta była najmocniejsza, najmocniejszy ten ulik. A i siedzą najniżej. Siedzą. Wilgoci będą miały bardzo dużo, bo to nie, mówię, nie ma co. One tutaj na pewno matki czerwią z tego względu, że one po prostu czują, że są słabe rodzinki i matka doczerwia. Gdyby matka nie czerwiła, to by tej wilgoci nie było. No i tak sobie 5 matek zapasowych, można powiedzieć, mam. Czy się przydadzą? Nie wiadomo, ale być może komuś się one przydadzą. To tyle. Myślę, że spokojnie przeżyją do wiosny. Pokarmu mają. I tak jak wspominałem, dobrą sprawą jest właśnie do tych ulików 4 ramki połówkowe, tak jak ja mam w moim wypadku, z tego względu, że ten kłąb ma się gdzie uwiesić i ma z czego jeść, bo wkładając dwie ramki, pszczoły niezachętnie siedzą od ścianki, to jest akurat ścianka ulika, I mogą nie przeżyć, a tutaj mają gdzie po prostu się uwiązać. Robi się kłąb na dwóch ramkach środkowych i jeszcze po zewnętrznych stronach mają pokarm. Jak widzicie, mamy końcówkę grudnia, przed świętami dzień i uliki żyją. I mają się świetnie. No one tak, zresztą tutaj widać, woda wylatuje. One są pozamykane. Na pewno tam jest dużo tej wody. I zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, pozdrawiam. Widzimy się może w styczniu, końcówką stycznia. To tyle z mojej strony. Na razie pozdrawiam.